Witam Was serdecznie. Dzisiejszy temat to ilość powtórzeń. Czy ma to znaczenie w budowaniu e, masy mięśniowej, czy lepiej jest wybierać sześć, osiem, dziesięć, czy nawet cztery powtórzenia? Czy da się zbudować e, potężną sylwetkę, e, robiąc dwanaście, piętnaście, a nawet dwadzieścia i trzydzieści powtórzeń? Ogółem jest przyjęte, że e, robienie masy mięśniowej towarzyszą, towarzyszy, towarzyszy temu też wzrost e, siły. Dlatego też powtórzenia takie jak sześć, cztery, dwa, niektórzy nawet jedynki robią, czyli takie rekordy, buduje też siłę. Ale czy to jest jedyna droga do budowania mm, mocnej sylwetki? Nie jestem taki tego pewien, ponieważ sam na sobie mogę powiedzieć, że w szczycie formy, w szczycie swojej wagi, kiedy dochodziłem do stu czterdziestu kilogramów, bardzo często robiłem dwanaście piętnaście powtórzeń, a przeważnie zawsze zaczynałem od dwudziestu. Miałem taki system, który często do dziś jeszcze trzymam, że zaczynałem od dwudziestu, czyli takim progresem ćwiczyłem dwadzieścia, piętnaście, dwanaście, dziesięć. Gdzieś tam w finalnej serii sześć to już był taki maks, bardzo rzadko cztery plus dwa wymuszone i dawało to sześć. E, nigdy nie, nie propagowałem, nigdy nie proponowałem nikomu i nigdy sam nie stosowałem jedynek. Uważam, że e, jeśli komuś nie zależy tylko na sile, a głównie na budowaniu sylwetki, budowaniu masy mięśniowej, jedynki to jest pierwszy krok do kontuzji i tego się powinno unikać. Jedynki, dwójki to nie buduje masy mięśniowej, mięsień nie jest w stanie przepracować jakby w danym ćwiczeniu. Nie, nie, nie jesteśmy go w stanie przepracować, więc to tylko takie zabijanie czy karmienie swojego ego. Miałem takie momenty już w późniejszej karierze, gdzie jeszcze ważyłem sto trzydzieści, sto dwadzieścia pięć, gdzie robiłem barki na przykład i robiłem po trzydzieści, po czterdzieści, po pięćdziesiąt unoszeń bokiem i też e, forma szła, masa mięśniowa szła. Zawsze najważniejsze po prostu była dieta. Jak miałeś tą nadwyżkę kaloryczną, e, dobrze się odżywiałeś i trening był ciężki, bez względu na ilość powtórzeń, a wraz z wiekiem wręcz unikałem szóstek już nawet. Najniższe jakie powtórzenia były to osiem, bardziej preferowałem dziesięć, dwanaście. Kontuzje już od dawna unikam i to mocno. Nie spotykają mnie kontuzje większe i masa mięśniowa szła, więc to nie jest tak, że ilość powtórzeń mała buduje i siłę, i masę, ale też większa też, to jest nieprawda.
Rich Piana robił po sto, sto, sto przysiadów. On zawsze mówił, że większym kozakiem jest ten, który zrobi sto powtórzeń jednym ciągiem, bez zatrzymywania, w sto przysiadów z sześćdziesięciokilowym, sześćdziesięciokilową sztangą, niż ktoś, kto zrobi sześć powtórzeń z dwustu. On uważał, że właśnie te sto powtórzeń to jest hardcore. I jakim był wielkoludem? sto pięćdziesiąt prawie kilogramów. On zawsze lubił dużą ilość powtórzeń, nigdy nie robił takich szóstek, czwórek, tylko zawsze pompował. On nawet kiedyś stwierdził, że ktoś, kto stosuje sterydy, powinien właśnie pompować te mięśnie i wtedy one rosną, duża ilość powtórzeń, a naturale bardziej powinni skłaniać się do mniejszej ilości powtórzeń. I tak jak w moim przypadku faktycznie się to gdzieś sprawdzało, te pompowanie mi to lepiej wchodziło, unikałem kontuzji i też rosłem, bo do stu czterdziestu nawet doszedłem. O tyle wraz z wiekiem teraz, plus to, że od trzech lat jestem, e, nie stosuję niczego, e, nawet bardzo rzadko stosuję jakiekolwiek suplementy, ćwiczę totalnie naturalnie. E, I założyłem, że gdzieś te dwudziestki bardzo rzadko już mi gdzieś tam wchodzą, już jednak są takie obciążające, męczące, bym powiedział. I ćwicząc naturalnie widzę, że przedział między piętnaście a sześć, no może piętnaście a osiem jest dla mnie idealny, więc to też pewnie ma jakieś znaczenie, czy coś stosujesz, czy nie. Tak jak myślę, Rich Piana miał rację, że pompowanie, te, ta krew dopływająca, kiedy stosujesz sterydy, lepiej się to pompuje, a taki ktoś, kto jest naturalny, no jednak krótkie takie serie, szóstki, ósemki, dziesiątki, dwunastki. Sam to widzę po sobie, że lepiej się teraz czuję, nie jestem taki ściaprany po treningu. Pewnie jakbym robił dwudziestki, trzydziestki, to bardziej bym się zmęczył. Wiadomo, na wspomaganiu to człowiek regeneruje się w mgnieniu oka. Więc jeśli chodzi o moje zdanie, ilość powtórzeń ma o tyle znaczenie, jeżeli je, czy, czy ty jesteś na wspomaganiu, czy nie, to raz, i jaki jest twój wiek. A najważniejszy, jaki ja uważam czynnik, gdzie wybieramy, jaka ilość powtórzeń na nas działa, jest intuicyjne podejście. Ja obecnie czuję takie parcie na piętnastki, dwunastki, nawet ósemki, ale są takie dni, że czuję, że ta szóstka mi nic nie daje, że walczę z ciężarem, a ja nie czuję tej pompy. I muszę zrobić na przykład piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć powtórzeń i dopiero to czuję. Więc to też powinno się intuicyjnie podchodzić do każdego treningu, a mówiąc tak szerzej, okresowo. Bo ja też tak w swojej karierze trzydziestoletniej miałem okresy, gdzie miałem ochotę robić dużą ilość powtórzeń, ale miałem okresy, gdzie te ósemki, dziesiątki bardziej czułem, że mi wchodzą. Więc myślę, że to nie jest taka stała, że zawsze będzie nam działać tak samo.
e, mięsień, tylko trzeba sprawdzać. Być może się to zmienia z wiekiem, być może okresowo jakoś organizm potrzebuje czegoś innego. E, być może jak robimy kilka miesięcy dużą ilość powtórzeń, to organizm domaga się małej ilości, większych ciężarów. A po większych jak chce odsapnąć, to potem takie pompowanie na większych powtórzeniach. Wydaje mi się, że czynników jest wiele i najlepiej intuicyjnie do tego podchodzić i wyczuwać, co na nas działa. I sprawdzać, czy lepiej ta sylwetka się buduje po małych ilościach powtórzeń, czy przy większych ilościach ona się lepiej prezentuje, ta sylwetka po treningach. No, także musicie to sprawdzić na sobie, ale myślę, że trzeba, mówię, sprawdzać na sobie, intuicyjnie podchodzić do treningu i być może faktycznie tak to jest, że jak to w życiu ze wszystkim, e, przez trzy miesiące możemy jeść ryż z kurczakiem i nam smakuje, potem nam to zbrzydnie i zmieniamy na kaszę na przykład i na indyka czy na rybę. Tu też pewnie organizmowi coś się może zbrzydnąć i trzeba wtedy zmieniać i kombinować. Ja mam taki teraz strzał, że po prostu uwielbiam na sztangach, sztangielkach, ale miałem taki miesiąc, że miałem potrzeby na maszynach, na hamerach i mniej tej sztangi. Więc jak zwykle intuicyjnie dobieramy zestaw. Ale nigdy bym się nie zgodził z tym, że tylko mała ilość powtórzeń, duże, mega duże ciężary budują masę mięśniową. Nie. I nawet bym powiedział, co do siły, można siłę sobie wyrobić robiąc dwunastki, piętnastki powtórzenia, też siła pójdzie. A gdybyśmy chcieli już taką mega siłę, no to wtedy e, jakąś taką na rekordy, no to trzeba zejść na małą ilość powtórzeń. Ale mi się wydaje, że jak ktoś buduje mięśnie, traktuje siebie jako kulturystę, a nie strongmana, no to raczej jedynki i dwójki są do niczego niepotrzebne, chyba że ktoś bardzo e, pragnie swoje ego nakarmić. Dajcie znać, jak wy trenujecie, jakie macie podejście, co o tym myślicie i jak jest, co stosujecie, powtórzenia u siebie, w jakim, piszcie też w komentarzach, w jakim jesteście wieku i ile tych powtórzeń, żebym widział w waszych komentarzach, jak to wiekowo jest, e, gdzie, w którym wieku życia, jak powtórzenia, być może jakaś średnia nam wyjdzie, że czterdziestolatkowie na przykład wolą taką ilość powtórzeń, młodsi taką, na przykład naturale taką, ci co stosują doping taką. Więc dajcie znać, czekam i dzięki za wszystkie subskrypcje, za lajki, za wszystkie komentarze, e, krytyczne także, bo to mnie rozwija. E, hejtu e, nie dzierżę, ale nie mam zamiaru, chyba że skrajne będą hejt, hejty, ale nie mam zamiaru nawet takich delikatnych hejtów kasować, tylko pamiętajcie, że ja na hejt nie odpowiadam hejtem, a raczej staram się grzecznie odpowiedzieć, tak żeby hejterowi zrobiło się głupio. Jeżeli jednak mu się nie zrobi głupio, że tak się zachował i ciągnie dalej temat, no to kasuję taką wiadomość, bo nie mam ochoty na takie dyskusje poniżej poziomu, a ja też nie jestem freak bodybuilderem, żeby robić tutaj sceny jak na freak fightach i, i dać siebie obrażać, czy obrażać w ogóle tu jakiś dopuszczać do obrażania, bo wydaje mi się, że jesteśmy troszkę na wyższym poziomie niż e, tamci niektórzy zawodnicy, którzy potrafią sobie obliżać od i obrażać rodziny i tak dalej, więc tu nie pozwolę na takie coś. Jak ktoś lubi takie bajerki, no to wiadomo, macie teraz pełno okazji. E, tutaj można mnie skrytykować, można e, konstruktywną taką krytykę przyjmę, ale wszelkie obra- objawy obrażania i ten to raczej będę kasował i usuwał, bo nie mam ochoty takiego syfu tu zbierać. Trzymajcie się, ja po treningu pojadłem, muszę troszkę odpocząć i jedziemy. No i pamiętamy, najmocniejszym i najsilniejszym sterydem jest cierpliwość.